Dobry. Dobry. Zapraszam na fotel.
Kawki, herbatki, Jaro?
Herbatka pójdzie.
Siadaj na krzesełko twoje drewniane.
Dobra, Jarek, możesz klepać.
I co, i my to już gramy teraz, czy jak to jest zrobione?
No to teraz już nie, no to jeszcze raz.
No to jeszcze raz.
Pytasz.
No i bardzo ci dziękuję. Jesień, zima, przymusowy odpoczynek, jak mówisz, czas na rekreację, co już zdążyłeś zrobić po sezonie, a co jeszcze przed tobą?
Czas <clears throat> na odpoczynek faktycznie, bo to jest najlepszy czas na odpoczynek dla nas, w tym momencie ten okres jesienno-zimowy. Byłem oczywiście na szybko wyskok do Egiptu, nurkowanie, trochę kitesurfingu gdzieś tam liznąłem, bo też trochę się wkręciłem w kitesurfing, więc trochę tej nauki na kitesurfingu. Ogólnie dosyć aktywnie, ale też w miarę spokojnie, bardziej odpoczynek, relaks.
Ale twoim takim hobby dyżurnym numer jeden to jest jednak nurkowanie. Czy ono jest takie rekreacyjne, tu rybka, tu ukwialik, tutaj jakaś rafa koralowa, czy to musi być od razu zejście do jakiegoś wraku, do jaskini, coś też z dreszczykiem?
Raczej tak, raczej coś, co dostarcza takich pewnych fajnych emocji. Samo już nurkowanie na rafach, owszem, w przerywniku jest fajne, bo tam można taki bardzo fajny sposób, taki bardzo taki relaksacyjny spędzić ten czas pod wodą nurkując, ale bardziej faktycznie wraki, jaskinie. Tam jest tej adrenaliny więcej, tam się więcej dzieje, tam jest więcej zagrożenia, tam jest więcej niebezpieczeństwa i też odczucia są dużo, dużo, dużo lepsze. Także miałem okazję też, będąc w Egipcie, nurkować na wraku, oglądać, podziwiać pod wodą. Fajne przeżycia, super.
Ale do listy twoich przygód z dreszczykiem doszła w końcu ta wyczekiwana, jest odhaczona. Skok ze spadochronem.
Tak, to już za mną. Pierwszy skok ze spadochronem. Kolejna rzecz, którą chciałem zrobić w swoim życiu i sprawdzić trochę siebie, może to jak się będę zachowywał, czy będę się bardzo bał, czy tego strachu nie będzie aż tak dużo. I faktycznie emocje są takie, że tutaj ciężko jest jakkolwiek słowami ubrać to, co przeżywałem podczas tego skoku. Sam moment przygotowań, moment tego, kiedy już wyskakujemy z wysokości 4000 metrów, Plus po prostu ta prędkość swobodnego padania ponad 200 km na godzinę to jest coś niesamowitego. Strach troszkę jest, bo niekoniecznie wszystko musi pójść po tej myśli. No, zawsze gdzieś tam się coś może wydarzyć, więc z tą świadomością oddajemy ten skok, ale ogólnie, jakby tak mówiąc szczerą prawdę, to przeżycia są fenomenalne, to jest wspaniałe. Ja byłem cały czas świadomy tego, co robimy, że lecimy, co zrobić, jak rozłożyć ręce, jak ułożyć ciało podczas tego lotu. Myślę, że gdybym miał również odpalić spadochron, też bym to spokojnie zrobił za pierwszym razem, a wiadomo, że tego się nie robi. Także no, było okej, było naprawdę świetnie. Tu? Jest? Bach.
Dobrze, panie Jarku, to skoro było już o rekreacji, to czas na takie chwilę chłodnego podsumowania sezonu tego minionego. Drugie srebro, najjaśniejsze strony, ale również poprosimy cię o dwa zdania o stwierdzonych już odkrytych błędach, niedociągnięciach.
I one były, one się pojawiały faktycznie, bo większość tego sezonu jechałem w miarę równo, ale też zdarzały się wpadki w takich momentach, kiedy bym się sam tego nie spodziewał tak naprawdę. Czyli jadąc Grand Prix chociażby w Pradze, czy w Kopenhadze, czy w Cardiff, na torach, gdzie zawsze jeździłem, czy zazwyczaj jeździłem dobrze, tym razem kompletnie te występy mi się nie udały. I to nie troszkę, tylko kompletnie z takim akcentem, bo słaba zdobycz punktowa, bo słaby występ, bo słabo się zaprezentowałem. Ja już o tym troszeczkę myślałem i faktycznie być może nie chciałbym może mówić o wszystkich sprawach, ale gdzieś tam wiem, gdzie był błąd, gdzie mogłem zrobić coś lepiej, a to się nie udało. Reszta odjechanych Grand Prix to raczej dobry poziom, nawet w takich miejscach, gdzie wcześniej z kolei nie błyszczałem, jak Krsko, które do tej pory było zawsze moim jednym z takich chyba gorszych miejsc.
Męczarni.
Męczarni. Tym razem okazało się dobrym miejscem, gdzie potrafiłem pojechać bardzo dobrze i skutecznie, wygrywając. Tutaj ten finał całkiem dobry. Oczywiście pierwsze pole, które sprzyjało tego dnia. Dobry refleks, dobry start. Przypilnowałem przy krawężniku Tomasza Golloba, bo wiedziałem, że może gdzieś tam się wcisnąć, czy próbować się wcisnąć pod łokieć. Ale tego dnia był też szybki właśnie Tai Woffinden. Widzimy, że bezpardonowo zaatakował Tomasza. Ja z kolei uciekałem do przodu. Wiedziałem, że oni będą ze sobą walczyć i jeden po małej, drugi po dużej mogą starać się mnie wyprzedzić. Także musiałem wiedzieć dokładnie, w którym momencie składać motocykl, jak wjeżdżać w wiraże, żeby ewentualnie blokować miejsce i to, żeby nikt się nie mógł za mną, za moimi plecami rozpędzać.
Być może gdyby w tych Grand Prix, gdzie pojechałem fatalnie, gdybym tam pojechał na lekko wyższym poziomie, mogłoby to być zupełnie inaczej, ale nie ma chyba co gdybać. Jeśli w przyszłym sezonie podtrzymam tą dobrą formę na tych torach, gdzie zazwyczaj jeżdżę dobrze i utrzymam dobry poziom w pozostałych turniejach, a mam jakieś tam już doświadczenie, bo przecież nie trzeba wygrywać wszystkiego i można pojechać skutecznie. Chociażby takim przykładem był Emil Sajfutdinow do momentu kontuzji. On jechał bardzo równo w tej części zasadniczej, zbierał bardzo dużo punktów i to mu pozwalało być tym takim najjaśniejszym punktem Grand Prix. Także no, taki będzie mój plan na przyszły rok, żeby notować jak najmniej tych takich bardzo słabych występów.
No ale to powiedziałeś o tych stronach, o tych głównie mankamentach, a nic nie powiedziałeś o tym, z czego jesteś tak naprawdę zadowolony w tym sezonie.
Najbardziej chyba z tego właśnie, że w takich turniejach, gdzie bym się sam nie spodziewał swojego dobrego występu, wygrywałem czy pojechałem dobrze. Do tej pory w Gorzowie na przykład nie błyszczałem. Tam przegrałem, pamiętam swego czasu, swój srebrny medal. Wygrałem brązowy po walce z Andreasem Jonssonem. Natomiast w tym roku w Gorzowie początek również nie był idealny, nie był super, ale potrafiłem szybko odnaleźć się w rzeczywistości, skorygować pewne błędy, naprawić to, co nie pracowało, nie funkcjonowało dobrze na początku, pojechać bardzo dobrze końcówkę i wygrać. Startowałem w tym biegu z trzeciego pola, wcale nie najlepszego, ale całkiem ten start dobrze mi wyszedł. Później napędzałem się po szerokiej, budując prędkość, widząc kątem oka błąd Chrisa Holdera. Wykorzystałem to szybko, wjeżdżając pod jego lewy łokieć na wejściu w wiraż i później starałem się nie dać mu okazji, aby rozpędził swój motocykl, także ja jechałem szeroko w to usypane. Chris musiał pilnować bardziej krawężnika, tym bardziej, że miał ze sobą Taia Woffindena, który również go mocno atakował. To był wspaniały moment, bo wygrałem pierwszy raz przed naszą polską publicznością i tak jak słyszymy, owacje były wspaniałe. Ludzie, widziałem, cieszyli się niesamowicie z tego sukcesu, byli naprawdę świetni. Także Gorzów jest dla mnie wyjątkowym wspomnieniem. A drugie z kolei to to, że udało mi się wygrać aż 3 rundy. W finale wiem, jak ciężko się wygrywa, bo tam startują w zasadzie najlepsi zawodnicy danego dnia. I ja do tej pory często bywałem na podium, ale nigdy z takim akcentem tego pierwszego miejsca. W tym roku chyba już byłem bardziej pewny siebie i bardziej zdeterminowany do tego, żeby wygrywać. Nie tylko żeby występować w tych finałach, tylko żeby je wygrywać. Stąd też te 3 wygrane. Uważam, że to jest dużo.
Pięknie podprowadziłeś do następnego pytania, które mamy w naszej liście dialogowej, bo kiedyś mówiło się, jak ty zaczynałeś jeździć w Grand Prix, że Hampel to słabo jeździ w ogóle na dystansie. Jak nie wygra startu, to wiadomo, że przyjedzie tam gdzieś trzeci, czwarty. Nauczyłeś się z czasem wygrywać i dzisiaj wszyscy się ciebie boją na dystansie, mając cię za plecami, tak? Potem mówiło się, Hampel nie będzie nigdy mistrzem świata, bo on nie wygrywa turniejów, a bez wygrywania turniejów nie da się zostać mistrzem świata. Wygrał 3 turnieje w tym sezonie. Czego jeszcze trzeba dodać do twoich poczynań, żeby ten nowy sezon w Grand Prix w walce o Mistrzostwo Świata był jeszcze lepszy, jeszcze pełniejszy?
Czegoś jeszcze brakuje faktycznie, no bo mistrzem świata został Tai Woffinden, który jechał bardzo równo, którego nie zatrzymała nawet kontuzja. Był bardzo pewny siebie tak naprawdę. Ja myślę, że troszkę jeszcze może mi brakuje tego takiego stuprocentowego zdecydowania. To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, żeby być pewnym siebie, że jadę po to, żeby wygrać i wiem, że jestem w stanie to osiągnąć. Z taką myślą łatwiej się chyba, wydaje mi się, że łatwiej z taką myślą pewnie rywalizować i podjąć tą walkę. Jest parę innych rzeczy, o których będę myślał intensywnie zimą. Tak samo było przed tym sezonem, kiedy wróciłem po dość długiej kontuzji, również miałem czas, żeby z zimą się przygotować i obrać taki kierunek jakiś, w którym będę szedł w tej drodze po ten sukces. Będę bardzo nad tym się mocno zastanawiał, co zrobić jeszcze, co dołożyć od siebie, żeby pojechać jeszcze lepiej tak, żeby faktycznie mieć szansę walki o to złoto.
Jarek, nowa część, jak gdyby nowy wątek w naszej rozmowie. Ty masz, zwłaszcza wśród kibiców, od tego sezonu, może od ubiegłego, nowy pseudonim, Czołgista. Skąd to się wzięło?
Skąd to się wzięło? To się wzięło z tego, że gdzieś tam co niektórzy twierdzą, że moje starty są startami lotnymi, co jest zupełną nieprawdą. Ja nigdy nie startuję na zasadzie, że jadę w taśmę i tą taśmę zrywam czy jakkolwiek. Oczywiście są takie momenty, gdzie ten motocykl delikatnie ruszy się przed tą taśmą, ale zawsze w momencie puszczenia tej taśmy startowej jestem przed tą taśmą na wystarczającą odległość i nigdy nie robię tego na zasadzie, żeby specjalnie ruszać się czy czołgać się, stojąc na tym polu startowym. Większość razy, z tego co obserwowałem, to się dzieje automatycznie, więc taki ten minimalny ruch tego motocykla to jest coś, czego nawet nie kontroluję. I to też zostało pewnie w ten sposób zinterpretowane jako perfidne czołganie się, ale to nie tak To nie tak wszystko wygląda.
Ale jeśli ty się podświadomie gdzieś poruszasz, a sędziowie to puszczają i uznają, że wszystko jest okej, to jest to tylko twój handicap.
Pewnie tak, ale jakby wiedząc też o tym, że wszyscy zwracają na to uwagę, staram się to kompletnie wyeliminować i stać na tym polu startowym jak przymurowany. Szczerze mówiąc, tak naprawdę to, że gdzieś się faktycznie w pewnym momencie delikatnie rusza się tym motocyklem, to mi w ogóle nie pomaga. Bo niektórzy twierdzą, że ten taki start jak gdyby czołgany, on jest później tak dobry, tak szybki, tak błyskawiczny, że reszta nie ma szans, ale to nie jest prawda. Często było tak, że gdzieś tam podświadomie ruszyłem się tym motocyklem, a startu nie wygrywałem, więc to nie do końca tak wygląda.
A powiedz, jak gdyby na obalenie tej tezy, na potwierdzenie twoich słów, jakbyś miał sobie przypomnieć, nie wiem, dwa ostatnie sezony Grand Prix, Liga Polska i Liga Szwedzka. Ile biegów twoich po takim niby czołganym starcie zostało przerwanych?
No żaden nie został przerwany. Żaden bieg nie został przerwany, żaden bieg nie był powtarzany.
Czyli jak to jest? Sędziom to pasuje, a kibicom nie bardzo to pasuje.
Ja nie wiem, ja myślę, że ta sytuacja jest trochę wyolbrzymiona, bo to nie są lotne starty przede wszystkim. To nie są lotne starty. Ja się nie wstrzelam w tą taśmę. To nie jest tak, że puszczam sprzęgło w momencie, kiedy taśma jeszcze jest przez sędziego nie wypuszczona. Ja zawsze startuję po tym wtedy, kiedy ta taśma idzie do góry. Więc te starty absolutnie nie są lotne.
No właśnie, był taki moment w tym sezonie, Jarek, twój powrót do Leszna podczas meczu ligowego ze Stelmetem Falubazem Zieloną Górą, kiedy właśnie, no nazwijmy to szczerze, takie niezbyt miłe przyjęcie, transparenty typu właśnie czołgista, złodziej startów i tak dalej. Liczyłeś się pewnie z tym, ale jak to wpłynęło, powiedz, na ciebie, to przyjęcie przez twoich byłych kibiców, bo jeździłeś wcześniej w Lesznie ile? 5 sezonów?
6 sezonów, 6 lat. 6 sezonów, ale ja nie miałem z tym żadnego problemu. Ja się spodziewałem, że takie przyjęcie mnie czeka, że kibice mogą być rozgoryczeni, bo zmieniłem barwy klubowe, odchodząc do klubu, z którym Unia Leszno bardzo rywalizuje. Więc byłem świadomy tego, że pewnie będą gwizdy, pewnie będą jakieś wyzwiska, aczkolwiek wyzwiska tutaj raczej nie są, raczej nie powinno ich być. Ja rozumiem, że kibic ma swoje prawo kibicować, wyrażać swoje opinie, ale czy też zareagować gwizdając na swojego ulubieńca bądź nieulubieńca. Także byłem świadomy tego, co mnie czeka, nie miałem z tym żadnego problemu. Skupiłem się nad tym, Że zaraz będzie mecz, że zaraz będziemy rywalizować, zaraz będziemy się ścigać.
A jak to było, Jarek, powiedz? Ty to wymyśliłeś, czy z trenerem Dobruckim wymyśliliście ten manewr, który zabrał Lesznu ten jeden punkt i być może, czy nie wiadomo, czy nie, awans do playoffów, bo dzięki twojemu manewrowi w 13. biegu, przepuszczeniu tam pary leszczyńskiej, później po świetnym rozegraniu rezerw taktycznych z twoim udziałem głównie, mecz zakończył się remisem. To była taka twoja słodka zemsta?
To było, ja tylko wykonałem plan jakiś założony właśnie przez trenera Dobruckiego i Jacka Frątczaka. To oni wymyślili właśnie, że tak możemy zrobić, bo taki jest regulamin. Kompletnie mi ten start nie wyszedł. Próbowałem gdzieś tam pojechać szerzej, udało mi się wyprzedzić Przemka Pawlickiego, ale okazał się bardzo szybki Grzegorz Zengota, z tego co widzę. Próbowałem gdzieś tam wjechać pod jego łokieć, ale nie czułem się wystarczająco pewnie, żeby wskoczyć i jak to się mówi, zapikować z tej jego wewnętrznej strony. I tutaj w tym momencie widzimy, jak mój motocykl traci prędkość. Ja tym faktem jakby załamany nie jestem, bo plan taki właśnie był, że przegrywam ten wyścig 5-1, możemy stosować rezerwę taktyczną. Także no, musieliśmy się wykazać takim dość sporym sprytem, bo to nam pozwalało myśleć o tym, żeby to spotkanie jeszcze ewentualnie remisować. Robiłem to, co do mnie należało. Chciałem po prostu pojechać jak najlepiej dla drużyny, tak żeby to spotkanie wygrać. Oczywiście zawsze chcę pojechać w danym meczu jak najlepiej, ale tutaj chodziło o to, żeby o interes drużyny, całego zespołu, żeby to spotkanie ewentualnie na koniec zremisować, co było dla nas dużym sukcesem. Także przyjemnie było po prostu prawie wygrać przegrany mecz, no bo nasza sytuacja była w pewnym momencie już prawie nie do odbicia.
Jak wygląda twoja ocena sezonu? Gdyby nie te kontuzje, przypomnijmy, Holder, Emil Sajfutdinow, trafiony kilka razy, Tajski dwa razy złamany obojczyk, no a przede wszystkim Darcy Ward.
Mhm.
Gdyby nie te kontuzje, albo jak możesz to ocenić? Jak czołówka by wyglądała i na którym miejscu ty byś był w tej czołówce?
Trudno powiedzieć, jakby to wyglądało, gdyby tych kontuzji nie było. Ja nie wiem, jakby się układała czołówka, jakby się ułożyła czołówka, czy zawodnicy byliby w stanie utrzymać tą formę do samego końca, bo to jest też bardzo istotne, żeby wypracować tą formę na dobrym, wysokim poziomie i później jeszcze umieć ją utrzymać. Na pewno straciliśmy dużo widowiska, bo to ci zawodnicy, którzy byli kontuzjowani, to byli zawodnicy jeżdżący bardzo widowiskowo. To na pewno i to widowisko z pewnością na tych ich kontuzjach straciło. A jakby się ułożyła czołówka, nie mam zielonego pojęcia, nie wiem, kto byłby w stanie, bo to dochodzi jeszcze do tego, żeby wytrzymać presję, która gdzieś tam później jednak się pojawia podczas tej rywalizacji o medale Mistrzostw Świata. Tego nie wiemy i tutaj odpowiedzi na to pytanie Odpowiedź do pytania jest ciężko uzyskać, ale tak jak mówiłem wcześniej, na pewno widowisko na tym straciło.
Pamiętam taki obrazek z transmisji z Grand Prix w Sztokholmie. Tam było widać gdzieś na przebitkach, jak ty zareagowałeś na ten upadek i strzał Tomka Golloba w tor. Czy ta akcja Tajskiego to tylko jego była brawura i nerwy, bo trzęsiawka przed zdobyciem złota, czy Tajskiemu też tłumik pomógł w tym takim przysłowiowym?
Ja myślę, że nie, że tutaj bardziej chyba w grę bardziej chyba wchodziła ta brawura. Tłumik, aczkolwiek tor w Sztokholmie był na początku dość trudny. On się zaczął bardzo szybko wysypywać i może było faktycznie tak, ja z nim na ten temat nie rozmawiałem z Tajem, ale należałoby się go spytać. Być może doszło do takiej sytuacji, że wjechał bardzo pewnie w ten wiraż, ale mimo wszystko tego motocykla nie mógł przytrzymać, nie mógł tego motocykla bardziej wykontrować, tak żeby nie uderzyć w Tomka. Mogło być to tym spowodowane, bo Tai Woffinden jest całkiem doświadczonym jeźdźcem. Pokazał w tym roku, że w każdych warunkach radzi sobie dobrze, a tutaj w tym momencie to był taki wypadek, nic nie wskazywało na to, że do takiego wypadku w ogóle dojdzie. Także mógł to po prostu nie przewidzieć ze względu właśnie na ten tłumik.
Są kibice czy fani twojego talentu, którzy zaobserwowali takie zjawisko, że kiedy ta presja rośnie, kiedy jest półfinał Grand Prix albo finał Grand Prix, spoglądają na twoją prawą nogę gdzieś tam przy przednim kole. Jeśli ona się trzęsie, jeśli ona drży tak nerwowo, to znaczy, że występ będzie dobry. Jeśli ta noga jest luźna, ona się nie trzęsie, to znaczy, że pewnie za chwilę będzie pożegnanie z turniejem. Ty wiesz coś na ten temat? Obserwowałeś to?
Słyszałem, tak, słyszałem coś na ten temat. Może coś jest w tym prawdy. Ja wiem, że faktycznie jak jest sytuacja bardzo trudna, taka, w której wszystko, od której wszystko zależy, to wtedy faktycznie mobilizuje się strasznie bardzo, bardzo, bardzo mocno i tak po prostu działam na sytuacje, w których jest jakieś takie, gdzie trzeba się naprawdę bardzo mocno sprężyć i bardzo mocno przygotować do tego startu. To jest chyba reakcja na to, że na ten stres przed taki startowy, że wiem, że muszę pojechać na tyle dobrze, aby nie popełnić żadnego błędu. Ta noga to jest widocznie faktycznie tak reaguje moje ciało, mój organizm. I słyszałem faktycznie, że często tak właśnie jest. Jeśli to mi pomaga, no to dobrze, no bo faktycznie od tych półfinałów i finałów dużo zależy, bo tam można odpaść, nie pojechać dalej, nie zdobyć żadnych punktów, a można kilka bardzo cennych punktów zdobyć.
Jarek, ty pokazałeś w drużynowym Pucharze Świata, zastępując Tomasza Golloba jako kapitana, że potrafisz wziąć tę pełną odpowiedzialność. Wszyscy powiedzieli tak, Jarek jest dobrym kapitanem, on nas motywuje, on wspaniale jedzie, on wykorzystuje jokera w najważniejszym momencie. W tym finale w Pradze troszeczkę pomogło nam nieszczęście Nickiego Pedersena, ale złoty medal w końcu jest nasz. Co możesz powiedzieć o tej swojej nowej funkcji i jak ty się z tym czujesz? Powoli, bo powoli wyrastasz tak naprawdę no już na lidera, na najważniejszego, na najsilniejszego zawodnika polskiego żużlu.
Ja się odnalazłem w tej roli bardzo dobrze i czułem się z tym dobrze. Wiedziałem jakie będą wobec mnie oczekiwania. Zdawałem sobie z tego sprawę. Wiedziałem, że w tym młodym zespole jestem najstarszy i też to, jak będę jechał, to będzie istotne, bo to będzie taki przykład dla tych młodszych zawodników. W tych najważniejszych momentach faktycznie potrafiłem udźwignąć presję danego startu i miałem się z tym dobrze. Nie spowodowało to u mnie jakiegoś zablokowania się, absolutnie. Im ciężej, im trudniej, im więcej trzeba udowodnić i to wtedy tak naprawdę ja się chyba sprawdzam i wydaje mi się, że jestem w stanie każdą presję udźwignąć psychicznie.
Żeby zakończyć optymistycznie, Jarek, w tym roku mistrzem świata został Tai Woffinden, który zrobił po prostu skok gdzieś tam z jakiejś nicości, z jakiejś angielskiej prowincji, nagle się przygotował, doskonała forma, przy czym szczęśliwy splot okoliczności. Nagle jest młodzieżowiec mistrzem. Ty już jesteś w czołówce światowej parę lat, więc ty już tą drogą wiadomo, że nie pójdziesz. Były dwa srebra, tak? Był jeden brąz. No i tak naprawdę jak nie będzie złota, no to nuda, panie. Trzeba atakować. Kiedy i jak zamierzasz zacząć sobie wizualizować tą swoją nową drogę w roku 2014 we wspinaczce po złoty medal Mistrzostw Świata?
Zaczynam przygotowania takie bardzo już intensywne w styczniu, od początku stycznia. I to będzie okres na to, żeby się przygotowywać, trenować, myśleć o tym, co zrobić jeszcze lepiej, żeby jechać jeszcze skuteczniej. Krótko mówiąc, bo to będzie trwało do momentu, kiedy rozpoczniemy sezon, czyli praktycznie do marca. Ja mniej więcej wiem, co musiałbym zrobić, co należy zrobić, żeby jechać jeszcze lepiej i skuteczniej. To jest tylko teoria. Później wiadomo, że w praktyce trzeba będzie do tego wszystkiego się dostosować, ale najważniejsze, że jest jakiś plan sensowny. I myślę, że przyszły rok Może być też również udanym sezonem.
Zakończymy deklaracją. Ty zawsze byłeś ostrożny właśnie w swoich deklaracjach, kiedy tam wiadomo było, że walczysz o medale, mówiłeś, że walczysz o miejsca 5-8, kiedy już tam było coś wyżej, walczę o pierwszą piątkę.
Mhm. No.
Czy padnie w stosunku pod adresem twoich rywali taka odważna i donośna deklaracja, bójta się, bo w tym roku na mistrza idę ja?
Ja robię zazwyczaj wszystko bardzo spokojnie a druga rzecz jest taka, że wolę więcej zrobić niż dużo mówić. I przy tym byśmy mogli zostać.
Ale taki plan z tym złotym medalem w twojej głowie gdzieś tam na pewno pozostanie.
Zdecydowanie tak. Nie, zdecydowanie tak. Nie robiłbym, nie, albo inaczej. Dobra, zdecydowanie tak. No to, że jest nagrane, to będziecie wycinać. Tak, będzie jasna deklaracja oczywiście walki o ten złoty medal Mistrzostw Świata.
No to cóż, Jarek, dziękuję ci bardzo. Oj, z cieniem troszeczkę wyszło.
Dziękuję. I pozdrawiam.
Kogo pozdrawiasz?
Wszystkich kibiców.